Dzisiaj, dzień przed zakończeniem roku szkolnego, będzie rozpoczęcie teamu FC Bułasy. Pierwsza osoba, która będzie rekrutowana, to jest osoba pod nickiem F Switala. Pierwsza konkurencja. Dawaj. U, I'm 7 na 10. Drugą rzeczą są edity. Dawaj. Oho, double edit. Zacięty triple. Okej, double. Kolejny double. Sotki. To koniec? Okej. Ocena jest tak z 8 na 10. Jeżeli teraz się odstrzelę, to przechodzisz do teamu. I uwaga, uwaga, uwaga i uwaga. Przechodzisz do teamu. A jeśli ty, widzu, chcesz przejść do naszego teamu FC Bułasy, napisz